Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym rozkładzie na naszym kanale. Cieszę się, że jesteście tutaj, bo dziś zajrzymy naprawdę głęboko w serce i myśli mężczyzny, który może być dla Was kimś ważnym. A jednak tak wiele zostawia niewypowiedziane. Sprawdzimy razem, co czuje, czego się boi i dlaczego jego milczenie może kryć o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. Pamiętajcie, że to rozkład ponadczasowy. Jeśli trafiłyście tutaj, to pewnie właśnie teraz potrzebujecie tego przekazu. A zanim zaczniemy, zostawcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłyście. To dla mnie ogromny sygnał, że to, co robię, jest dla Was ważne i pomaga Wam w Waszej drodze. Możecie też wesprzeć kanał, klikając w przycisk Wesprzyj pod filmem. To naprawdę pomaga mi rozwijać ten projekt i tworzyć kolejne materiały specjalnie dla Was. Kiedy patrzymy w głąb serca tego mężczyzny, odkrywamy, że nie jest ono puste ani obojętne, choć jego zachowanie mogłoby tak sugerować. Tam w środku kryje się uczucie delikatne, wręcz kruche, które pielęgnuje w ciszy i ukryciu. Odwrócone osiem mieczy pokazuje, że powoli zaczyna dostrzegać, iż wiele barier, które sam sobie postawił, tak naprawdę istnieje tylko w jego głowie. Mimo to wciąż brakuje mu odwagi, by zrobić krok w twoją stronę. To jest tak, jakby chciał wysłać sygnał, że dostrzega światło, które od ciebie bije, ale jednocześnie obawiał się, że jeśli zrobi cokolwiek pochopnie, spłoszy tę delikatną więź. On widzi cię jako kogoś, kto wyrasta ponad codzienność, ponad to, co dotąd znał. To właśnie ta wizja sprawia, że serce bije mu mocniej, ale umysł podsuwa myśli o tym, że być może jest nie z tej ligi. Odwrócone dwie buławy wskazuje, że zamiast planować wspólną przyszłość, waha się i krąży wokół własnych wątpliwości. To tak, jakby stał na rozdrożu, ale nie potrafił zdecydować, czy ruszyć w kierunku nowego życia, czy pozostać w dobrze znanej, choć samotnej przestrzeni. Ten dystans nie wynika z braku zainteresowania, wręcz przeciwnie. W jego wspomnieniach wracasz jako ktoś, kto wywołuje ciepło i spokój, ale też delikatny niepokój, bo przypominasz mu o tym, jak wiele może stracić, jeśli pozwoli sobie na bliskość. Odwrócone trzy puchary zdradza, że nie potrafi cieszyć się chwilą, bo nad każdą radością zawisa cień lęku, że to się skończy.
Zamiast w pełni zanurzyć się w radości bycia z tobą, cofa się, jakby bał się, że gdy otworzy się na te emocje, zostanie zraniony. To uczucie, które do ciebie żywi, nie jest czymś gwałtownym, lecz czymś, co narasta w ciszy, w spojrzeniu, w myślach przed snem, w tym, jak jego serce reaguje na najmniejszy sygnał od ciebie. Odwrócony król mieczy wskazuje jednak, że próbuje zachować chłodną maskę. Nie chce, by ktokolwiek dostrzegł, jak bardzo potrafisz poruszyć jego wnętrze. Udaje racjonalnego, zdystansowanego, a nawet lekko obojętnego, ale w środku toczy się walka pomiędzy pragnieniem a lękiem. Być może widzisz, że brakuje mu odwagi, by nazwać to, co się między wami dzieje. Może nawet czasem masz wrażenie, że zupełnie mu nie zależy. Prawda jest jednak taka, że on boi się nazwać to uczucie, bo wie, że słowa mają moc. Wypowiedzenie ich na głos mogłoby sprawić, że wszystko stanie się zbyt realne. A wraz z realnością przyjdzie ryzyko utraty. Dlatego trzyma to w cieniu, pielęgnuje jak rzadką roślinę, którą można łatwo zniszczyć jednym nieuważnym gestem. W ciszy idealizuje twój obraz, wspomina wspólne momenty, analizuje każde słowo, które od ciebie usłyszał. To dla niego jak oglądanie gwiazd. Wie, że są piękne i odległe, a ich światło dociera do niego po długim czasie. Być może nawet nie wierzy, że kiedykolwiek uda mu się do nich dosięgnąć. A jednak patrzy, bo to daje mu nadzieję. Cisza, którą od niego słyszysz, ma drugie dno. Nie wynika ona jedynie z lęku przed nazwaniem uczuć, jest w niej coś więcej. On widzi w tej relacji fundament, na którym można by zbudować coś prawdziwego, mocnego, trwalszego, niż cokolwiek, co znał wcześniej. Ale właśnie to poczucie realności sprawia, że się wycofuje. Odwrócone siedem mieczy pokazuje, że zaczyna uciekać od własnych myśli o wspólnej przyszłości. Jakby bał się, że zrobienie pierwszego kroku wymagałoby ujawnienia wszystkiego, co w nim skryte. To nie jest człowiek, który lubi odkrywać swoje słabe strony, a tu musiałby to zrobić, bo prawdziwy związek wymaga przejrzystości. Dostrzega w tobie partnerkę, z którą mógłby zacząć nowy rozdział, taki, który wymagałby od niego stałości i oddania. To już nie flirt, nie przelotne spojrzenia czy krótkie rozmowy.
To coś, co mogłoby wrosnąć w jego codzienność. Siedem pucharów mówi jednak, że w jego głowie roi się od wyobrażeń i scenariuszy, zarówno pięknych, jak i tych podszytych lękiem. Czasem fantazjuje o tym, jak wyglądałoby wasze wspólne życie, a chwilę później wpada w pułapkę myślenia o tym, co mogłoby się nie udać. Jest w nim chaos, w którym trudno odróżnić realne możliwości od wyimaginowanych przeszkód. Kiedy pojawia się temat stabilizacji, jego pewność siebie nagle gaśnie. Odwrócone 10 denarów pokazuje, że może czuć brak zaplecza, czy to w sferze finansowej, czy emocjonalnej. Być może uważa, że nie jest w stanie zaoferować ci takiego poczucia bezpieczeństwa, jakie w jego oczach powinna mieć kobieta w poważnej relacji. Ten brak poczucia zasobów sprawia, że łatwiej mu stać w miejscu, niż ryzykować konfrontację z własnymi ograniczeniami. Jest też coś, co nie daje mu spokoju, świadomość, że wchodząc w związek z tobą, musiałby zostawić za sobą pewne schematy, a może nawet ludzi. 10 mieczy pokazuje, że jest w nim lęk przed definitywnym zamknięciem jakiegoś etapu życia. To jak patrzenie na zachód słońca, wie, że po nim nadejdzie nowy dzień, ale boi się tej ciemności pomiędzy. W jego umyśle koniec zawsze jest bolesny, nawet jeśli prowadzi do czegoś lepszego. Czasami można odnieść wrażenie, że ta relacja jest dla niego zbyt prawdziwa, by mógł się w nią zanurzyć bez obaw. Dlatego milczy, bo wie, że jeśli zacznie mówić na głos o tym, co widzi w waszej przyszłości, będzie musiał wziąć odpowiedzialność za te słowa, a odpowiedzialność wymaga działania, a działania odwagi. I tu właśnie natrafiamy na mur. On może wyglądać na pewnego siebie, ale w środku zmaga się z przekonaniem, że nie spełnia wymagań, które sam sobie ustalił. W tej ciszy kryje się pragnienie, ale i głęboki respekt wobec tego, co moglibyście stworzyć. A może właśnie ten respekt jest tak silny, że paraliżuje go na myśl o tym, że mógłby to zniszczyć jednym błędem. Gdybyś mogła zajrzeć w jego wnętrze, zobaczyłabyś, że na poziomie fizycznym to, co do ciebie czuje, jest niezwykle intensywne. To nie jest zwykła chemia czy przelotna fascynacja. To pragnienie, które potrafiłoby zmienić całą jego codzienność. Odwrócone dwie denary wskazuje, że ten mężczyzna balansuje pomiędzy swoim dotychczasowym życiem a wyobrażeniem o tym, co mógłby przeżyć z tobą. Ta równowaga jest jednak krucha. Wystarczyłby jeden krok, by porzucił stare schematy i pozwolił, aby bliskość z tobą stała się jego nową rzeczywistością. W jego głowie to pragnienie łączy się z ryzykiem.
Odwrócone trzy puchary pokazuje, że wie, iż zbliżenie się do ciebie mogłoby oznaczać definitywny koniec innych relacji czy układów, które dotąd stanowiły część jego życia. Może to być zakończenie dawnych kontaktów, rozstanie z pewnymi przyzwyczajeniami, czy wręcz pożegnanie z poczuciem kontroli, które dawało mu złudne bezpieczeństwo. On rozumie, że bliskość z tobą nie byłaby tylko chwilową ucieczką od rzeczywistości, byłaby początkiem całkowitej transformacji. Co ciekawe, mimo tej ogromnej siły uczuć, nadal próbuje ukrywać, jak bardzo jest poruszony twoją obecnością. Odwrócony król mieczy sugeruje, że stara się zachować maskę racjonalności, jakby chciał sprawiać wrażenie, że nic go nie dotyka. W rzeczywistości w środku toczy się w nim walka. Serce mówi idź, a głowa odpowiada zatrzymaj się. To nie jest chłód, tylko mechanizm obronny, który ma go chronić przed tym, by nie zatracił się w tym uczuciu bez reszty. A jednak im bardziej stara się to tłumić, tym bardziej czuje, że unika czegoś, co mogłoby odmienić jego życie na lepsze. Odwrócone cztery puchary pokazuje moment, w którym zaczyna dostrzegać, że unikanie tej relacji jest jak odwracanie się od daru, który los kładzie mu przed oczami. Jest w nim świadomość, że jeśli dalej będzie udawał, iż tego nie widzi, może pewnego dnia obudzić się z poczuciem, że stracił coś niepowtarzalnego. Ta fizyczna energia, którą od ciebie odbiera, jest dla niego jak brama. Można przez nią przejść tylko raz, a po drugiej stronie nie ma już powrotu do starego porządku. I właśnie ta nieodwracalność sprawia, że zamiast iść w twoją stronę, wciąż stoi na progu, jakby chciał przedłużyć ten moment w nieskończoność. A teraz, kochane, jestem ciekaw, jak wy to widzicie. Czy waszym zdaniem takie tłumienie uczuć to przejaw troski o siebie? Czy raczej strach, który odbiera szansę na coś pięknego? Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie są wasze doświadczenia z takimi mężczyznami. Może wasze historie pomogą innym kobietom, które też są w podobnej sytuacji. Kiedy jest w twoim towarzystwie, dzieje się w nim coś niezwykłego. Z jednej strony rośnie w nim poczucie siły, jakby sama twoja obecność dodawała mu odwagi. Mag pokazuje, że widzi w tobie osobę, która potrafi wprowadzać zmiany w swoim życiu z lekkością, jakby wszystko, czego dotykasz, zaczynało nabierać sensu. W twoich rękach zwykłe sprawy potrafią przemienić się w coś wyjątkowego.
To go inspiruje, ale też przypomina mu, że wciąż sam siebie nie widzi w roli człowieka, który umie tak świadomie kształtować swoją rzeczywistość. W jego oczach masz coś, czego nie da się łatwo opisać, delikatną, ale niezłomną siłę. Siła to karta, która tutaj mówi o twojej umiejętności opanowywania chaosu bez podnoszenia głosu, bez dramatów, bez demonstracji siły fizycznej. Masz w sobie tę cierpliwość, która nie wynika ze słabości, ale z wewnętrznego spokoju. On czuje, że potrafisz dotrzeć do jego wnętrza nawet wtedy, kiedy sam próbuje je zamknąć na cztery spusty. I choć podziwia tę cechę, równocześnie uświadamia sobie, że przy tobie widać jego własne zagubienie. To zagubienie próbuje czasem ukrywać, a nawet przed sobą zaprzeczać, że istnieje. Siedem mieczy pokazuje jednak, że nie do końca mu się to udaje. Może kiedyś w rozmowie usłyszał od ciebie słowa, że jeszcze nie dorósł emocjonalnie do pewnych rzeczy i wtedy mógł zareagować sprzeciwem, może nawet gniewem. Ale gdzieś w głębi wie, że miałaś rację. To nie jest coś, co łatwo przyznać, szczególnie jeśli przez całe życie próbował uchodzić za kogoś, to ma wszystko pod kontrolą, a jednak mimo tej wewnętrznej bariery coś w nim mięknie, kiedy patrzy na ciebie. Paź pucharów mówi o tym, że w jego duszy wciąż jest miejsce na niewinność i zachwyt, jak u kogoś, kto dopiero uczy się, czym jest prawdziwe uczucie. Może i czuje się niegotowy, może nie ma planu na to, jak wasza historia mogłaby się potoczyć, ale pragnie pozostać blisko tego ciepła, które od ciebie bije. Ta bliskość jest dla niego jak latarnia w ciemności. Daje kierunek, nawet jeśli droga do niej wydaje się pełna przeszkód. Dla ciebie to może wyglądać jak sprzeczność. Raz widzisz mężczyznę, który promienieje, gdy jesteś obok, a chwilę później tego samego mężczyznę, który wycofuje się w milczenie. Ale ta sprzeczność jest dla niego naturalna, bo mierzy się z czymś, co trudno mu pogodzić, silnym pragnieniem bycia z tobą i równie silnym lękiem, że nie sprosta tej relacji. W jego wnętrzu jest napięcie, które potrafi wybuchnąć w najmniej oczekiwanym momencie. Możesz to zauważyć po tym, jak reaguje, nagle, impulsywnie, czasem bez zastanowienia. Odwrócony świat pokazuje, że wciąż jest w nim poczucie, że pewne etapy w jego życiu nie zostały domknięte. Te niedomknięte sprawy działają jak niewidzialne ciężary, które wywołują nerwowość i sprawiają, że reaguje zbyt szybko, jakby wciąż musiał się bronić przed czymś, co już dawno minęło.
To tak, jakby ciągle miał w sobie niedokończoną historię, a ty jesteś w niej nowym rozdziałem, którego nie umie wpleść w całość. Kiedy chodzi o codzienne działania, potrafi być konsekwentny i metodyczny, ale w sferze emocji ta cierpliwość często znika. Rycerz Denarów mówi, że w teorii wie, jak powinna wyglądać stabilna relacja, krok po kroku, z czasem na budowanie zaufania. Jednak w praktyce trudno mu tę wiedzę przełożyć na własne zachowanie. W chwilach, gdy mógłby zatrzymać się i wyjaśnić, co czuje, on wybiera milczenie lub wycofanie się, jakby chciał ochronić samego siebie przed zbyt dużą bliskością. W głębi serca pragnie równowagi, ale trudno mu ją utrzymać. Umiarkowanie wskazuje na tę jego wewnętrzną potrzebę, by znaleźć złoty środek między sercem a rozumem. Jednak droga do tej równowagi jest wyboista, bo kiedy tylko emocje stają się zbyt silne, wraca stary mechanizm. Dystans, chłód, czasem ironia. To są jego tarcze, które mają go chronić przed zranieniem, ale tak naprawdę oddalają go od tego, czego najbardziej potrzebuje, od prawdziwej rozmowy, od bliskości. Odwrócony pustelnik pokazuje, że ten mężczyzna potrafi odciąć się od świata, kiedy tylko poczuje się zagrożony emocjonalnie. To nie jest odosobnienie z wyboru, by coś przemyśleć, to ucieczka. Zamiast rozmawiać, zamyka się w sobie. Zamiast wyjaśniać, znika. W jego historii może kryć się wiele powodów, dla których nauczył się tak reagować. Może wychowanie, w którym emocje były tłumione, może wcześniejsze związki, w których szczerość została wykorzystana przeciwko niemu. Dla ciebie takie zachowanie może być frustrujące i bolesne, bo wiesz, że pod tą maską kryje się ktoś, kto potrafiłby kochać głęboko. Ale te odruchy, szybkie wycofanie, nagłe milczenie, zmiana tonu sprawiają, że więź, którą próbujecie budować, jest krucha. Każdy jego zryw może przerwać nitkę porozumienia, zanim zdążycie naprawdę poczuć, jak mocno możecie się trzymać. To paradoks. Chce umieć rozmawiać, ale nie potrafi. Chce zbliżenia, ale reaguje tak, jakby się go bał. I choć być może sam widzi ten schemat, to jego zmiana wymagałaby od niego odwagi, której na razie w nim brakuje. W jego ciszy jest coś cięższego niż zwykłe milczenie. To nie tylko brak słów, ale także ciężar żalu, który nosi od dawna.
Odwrócone dwa miecze pokazuje, że choć mógłby spróbować otworzyć się na rozmowę i podjąć decyzję o tym, by iść naprzód, woli pozostawać w stanie zawieszenia, w którym nic się nie zmienia. To tak, jakby bał się, że każde słowo, które wypowie, otworzy w nim lawinę uczuć, nad którymi nie zapanuje. Dlatego wybiera bezruch, nawet jeśli ten bezruch powoli niszczy to, co między wami istnieje. W jego spojrzeniu na waszą relację jest wiele myślenia w kategoriach co by było gdyby. Wisielec wskazuje, że zatrzymał się w miejscu, w którym ciągle analizuje, rozważa, patrzy na waszą historię z różnych perspektyw. Ale ten stan obserwacji nie prowadzi do działania. To trochę tak, jakby patrzył na drzwi, które są uchylone i zamiast przez nie przejść, zastanawiał się, czy po drugiej stronie będzie bezpiecznie. Największym cieniem, jaki nad nim wisi, są odwróceni kochankowie. Symbol nie tylko obecnego dystansu, ale także wcześniejszych rozczarowań, wyborów, których żałuje, lub relacji, w których czuł się zdradzony czy zawiedziony. Te doświadczenia mogły w nim zostawić przekonanie, że bliskość to ryzyko, które zawsze kończy się stratą. Dlatego teraz, nawet jeśli pragnie ciebie, nie pozwala sobie w pełni poczuć tego pragnienia, bo w jego wyobraźni miłość to ból, a nie spokój. Odwrócone 10 mieczy pokazuje, że wciąż nie uwolnił się od dawnych ran. Być może był moment w jego życiu, kiedy czuł, że wszystko się zawaliło i choć czas minął, on nadal wraca do tamtego obrazu w myślach. To tak, jakby codziennie nosił w sobie echo tamtej straty, a każde nowe uczucie było porównywane do tego, co już raz go zraniło. W efekcie, zamiast widzieć w tobie szansę na coś pięknego, patrzy głównie przez pryzmat tego, co mógłby utracić. Na zewnątrz może wyglądać jak ktoś chłodny, zamknięty, może nawet obojętny, ale ten kamienny spokój jest tylko maską, za którą kryje się smutek, którego nie chce nikomu pokazać. Nie mówi, bo boi się, że jeśli zacznie, popłyną słowa, których nie będzie w stanie zatrzymać, a wraz z nimi łzy, które nosi w sobie od dawna. Takie milczenie jest trudne do zniesienia, bo trudno wtedy odróżnić, czy to brak uczuć, czy ich nadmiar, który po prostu jest zbyt bolesny, by go wyrazić. W jego przypadku to drugie wydaje się prawdą. On czuje, ale boi się, że te uczucia pociągną go w głąb przeszłości, z której ledwo się wydostał. Cała jego historia, którą odsłaniają te karty, sprowadza się do jednej wielkiej, wewnętrznej walki.
To nie jest prosty brak uczuć ani chłód, który świadczyłby o obojętności. To raczej mieszanka tęsknoty, nadziei i lęku, które ścierają się w nim każdego dnia. Paź pucharów pokazuje, że w głębi duszy nadal nosi w sobie niewinność i pragnienie, by kochać w czysty, prosty sposób, tak jak robi to ktoś, kto jeszcze wierzy w miłość bez warunków. Jednak ta część jego osobowości jest delikatna, jakby schowana w cieniu i nie potrafi przebić się przez warstwy obaw i mechanizmów obronnych. Są w nim momenty przebłysków odwagi. Osiem buław mówi o nagłych impulsach, chwilach, gdy chciałby wyrwać się z własnych ograniczeń, powiedzieć coś ważnego, zrobić krok, który zmieni bieg waszej historii. Być może zdarza się, że pisze do ciebie wiadomość, a potem ją kasuje. Może ma w głowie rozmowę, w której wreszcie mówi ci wszystko, co czuje i przez kilka minut wierzy, że to możliwe. Ale potem znów wraca ostrożność i powściągliwość, które każą mu czekać. W tych momentach, kiedy jednak coś w nim się porusza, często robi to w sposób gwałtowny. Rycerz mieczy pokazuje, że jego działania bywają szybkie, wręcz porywcze, jakby próbował jednym ruchem nadrobić wszystko, czego nie zrobił wcześniej. To jednak może prowadzić do chaosu, bo bez spokojnej rozmowy i konsekwencji trudno jest zbudować coś trwałego. Zamiast harmonijnego przybliżania się, pojawiają się skoki i wycofania, które jeszcze bardziej utrudniają wam wspólne dojście do porozumienia. A jednak gdzieś w nim tli się myśl, że ta relacja mogłaby się udać, gdyby tylko nauczył się konsekwencji. Osiem denarów mówi o tym, że w teorii rozumie, iż każda więź wymaga pracy, cierpliwości i zaangażowania. Problem w tym, że on tę pracę odkłada, może liczy, że wszystko jakoś samo się ułoży, a może boi się, że wysiłek i tak nie przyniesie efektu. To sprawia, że relacja stoi w miejscu, a czas działa na jej niekorzyść. Ty w tej historii jawisz się jako ktoś, kto mógłby go uzdrowić, kto daje mu szansę na nowe otwarcie. Ale żeby to się stało, on musi chcieć przyjąć ten dar. Na razie jednak wydaje się, że jego lęki mają silniejszy głos niż nadzieja. A kiedy strach wygrywa, to co piękne zaczyna gasnąć. Nie w jednym dramatycznym momencie, ale powoli, z dnia na dzień.